Wyciągamy serducha i żołądki do ostygnięcia i będziemy kroić. Kurczak też już, o, prawie, prawie. Wyciągnę, doprawię i będzie można szamać. Dobra, tą lewą ręką to se mogę, kurde, pogrzebać w uchu. Wstępnie doprawione, kura jeszcze siedzi. Jeszcze chwilkę jej tam dam z pół godzinki. Żołądki, serducha mięciutkie. Teraz czekam, aż to ostygnie. I trzeba pokroić. Jest tego towaru. Ile było? 3 kilo żołądków i kilogram serduszek. No i ta kura nieszczęsna, którą musieli ubić, bo już nie znosiła jaj. No i zacząłem już kroić takie